Computer World zaprasza.
Gdyby ktoś w nocy podszedł do mnie na ulicy, a pewnie byłby to ktoś znacznie większy ode mnie, i zadał fundamentalne pytanie, czy masz problem? To odpowiedziałbym szczerze, tak, mam problem z chmurą. Dzisiaj, mam nadzieję, mój gość pomoże mi poradzić sobie z moim problemem. Jest ze mną,
Witam Państwa serdecznie. Tomasz Sobol, Product Cloud Manager z firmy O V H Cloud.
a ja nazywam się Grzegorz Stech i jestem redaktorem naczelnym Computer Worlda. A skoro już mówimy o Computer Worldzie, to chciałbym zacząć mm, danymi z naszego tegorocznego raportu, który opisuje ubiegłoroczne wyniki polskiego rynku I C T. Rynek cloud computingu w Polsce, dynamika wzrostu rok do roku trzynaście procent, a więc więcej chmury i wciąż więcej i więcej. Pytanie tylko, jakiej chmury? To, co cieszy mnie najbardziej i zawsze, to takie dojrzewanie. To dotyczy serów, szynki, wina i technologii.
Prawda?
Tomku, zderzmy swoje wspomnienia. Ja sobie losowo wybiorę rok dwa tysiące piętnasty i stawiam dolary przeciwko orzechom, że gdybyśmy sięgnęli po przekaz mark- marketingowy sprzed prawie dekady, to okaże się, że w tych broszurach, hasłach chmura to jedyna alternatywa dla klasycznych modeli do, dostarczania I T, a drugi, jeszcze bardziej ważny punkt, najtańsza możliwa metoda przetwarzania danych. Co ty na to?
Gdyby się odnieść do przekazów marketingowych, myślę, że są niemal identyczne, tak jak były w dwa tysiące piętnastym, tak jak dzisiaj. Natomiast z tą kwestią najtańsza, to możemy tutaj <laughs> bardzo mocno polemizować, tak? Dlatego, że tak jak w dwa tysiące piętnastym byliśmy w takim etapie, każdy się mierzył, co to będzie z tą chmurą, bo powiedzmy sobie jeszcze, że była taka nowinka na rynku jeszcze polskim, nie wszyscy byli gotowi tam migrować. Jak, jak to, tak, jak to będzie wyglądało, to e, wszyscy bardzo mocno wierzyliśmy w, w tą policzalność tej chmury, e, że ona jest takie z piękną predykcją, wiemy, ile będzie kosztowała, bo ona miała optymalizować koszty, jeden z głównych przekazów.
Tak, w Polsce tak.
E, ale rzeczywistość wejścia do chmury e, i pierwsze jak gdyby feedbacki, doświadczenie klientów były zupełnie inne, bo nagle okazało się, że Ta chmura wcale taka przewidywalna kosztowo nie jest i bardzo trudno było to odnieść jeden do jeden z obecnymi, obecną infrastrukturą, którą mieliśmy, względem tego, co spotkamy w środowisku cloudowym.
No właśnie, a, a mimo wszystko był taki, mm, wiesz, pędzę do tej chmury, bo pędzi rynek i w końcu jestem i tam się rozgościłem, a aplikacji nie mam natywnych, ale co tam, działają jak działają. A, no i nagle się okazuje, że właśnie tak jak mówisz, to chyba nie ten pociąg. Znaczy nie, nie do końca ten, którym chcieliśmy pojechać, który był nam przedstawiany. A ja tutaj dodam jeszcze, dziękuję mojemu koledze, który pomógł mi takie ćwiczenie e, zrobić. Biorę sobie na przykład standardowe warunki pierwszego lepszego hyperscalera i nagle okazuje się, że w takim krótkim dokumencie kilkanaście razy jest wyraźnie e, zaznaczone, że cena ulegnie zmianie w momencie, gdy cena może ulec zmianie, dostawca nie gwarantuje. I słuchaj, tam mnóstwo y, takich rzeczy i nagle się okazuje, że a, dochodzimy do tego, co ty mówiłeś, że no to wcale może my nie potrafimy tego policzyć i określić, co jest tańsze, a co nie jest tańsze.
To powiem, że to wszystko zależy, bo tak jak mamy, e, postrzegamy pojęcie chmury obliczeniowej i wszyscy mówią chmura obliczeniowa i wydaje się, że ta chmura obliczeniowa u każdego dostawcy, hyperscalera m, wydaje się, że jest taka sama, bo e, myślimy sobie o technologii, chmura to chmura, prawda?
No chmura to chmura. Nie? <laughs> Tak.
Ale gdy zaczynamy ją rozkładać na części pierwsze, no, no, no wiadomo, y, mamy taką, taki klasyczny podział.
To znaczy nie.
W ogóle na rynku jest piękny klasyczny podział, który mówi, mamy chmurę publiczną, prywatną, hybrydową. Ale ja jak gdyby nie chcę jak gdyby o tym mówić. Skupmy się na tej publicznej. I jak sobie spojrzymy na to rozwiązanie tej chmury publicznej, czyli tak naprawdę współdzielonych zasobów, e, które mamy po prostu do dyspozycji i nieograniczonych, to jak zbierzemy sobie tych hyperscalerów, nagle się okaże, że diabeł tkwi w szczegółach.
No zawsze.
E, tak jak powiedziałeś, jak gdyby są niedopowiedziane jak gdyby warunki. I teraz może jak gdyby powiem trochę o, o naszej chmurze. I to jest jak gdyby, niby dostarczamy to samo. Dostarczamy wirtualne maszyny, nieograniczoną moc, moc obliczeniową, storage, ale dostarczamy tak naprawdę jeszcze tą całą otoczkę biznesową, która mówi, u nas ceny znasz na starcie. Czyli jeszcze nie kliknąłeś, a już widzisz, ile zapłacisz. Masz estymację, czyli wchodzimy w trochę taki model świadczenia usługi, że mamy pełną kontrolę nad chmurą i jak mamy pełną kontrolę nad chmurą, to jesteśmy w stanie ją policzyć.
Mhm. Dobra, poczekaj chwilkę, bo y, y, zróbmy tak. To jest warte rozwinięcie. Ja cię jeszcze będę tutaj mocno naciskać, żeby y, te konkrety padły.
Dobrze?
Y, Ja chciałbym jeszcze tylko powiedzieć Państwu, że to nie jest tak, że ja jestem przeciwnikiem i tutaj będę po prostu straszliwie, jak to y, mówi młodzież, banować, y, banować chmurę. Nie, nie, właśnie nie. Wręcz przeciwnie, ale wszystko musi być z głową pokładane, jasne, czytelne, zrozumiałe, tak żeby mój biznes naprawdę był przewidywalny w tej części, czy mój biznes mógł przewidzieć, z czym ma się zmierzyć. No dobra, no to wejdźmy teraz sobie jeszcze, wiesz co, jeśli, jeśli chodzi o rynek, tak, wejdźmy sobie jeszcze, mamy ostatni, dobrze liczę? Tak, ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i co mamy na rynku chmurowym? Jeszcze spróbujmy zrobić taki, jak to ładnie się mówi, helikopter view, tak? Jak, jak ty, jak ty ten rynek chmurowy w Polsce? Skupmy się na Polsce, widzisz, albo w Europie, niech będzie.
Zacząłeś, zacząłeś ciekawie takim cofnięciem się do dwa tysiące piętnastego, więc jakbym...
Ale źle skończyłem.
Znaczy nie, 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 nie skończyłeś, te żarty są potrzebne.
<laughs> Żart, żart.
Między dwa tysiące piętnastym a dwa tysiące dwudziestym czwartym, tak jak mówisz, ostatnim kwartałem wydarzyło się bardzo, bardzo dużo w Polsce, jeżeli chodzi w ogóle o adopcję, adopcję chmury, postrzeganie chmury, zrozumienie jej, sposobu jej wykorzystania.
Znaczy to jest to dojrzewanie rynku, nie?
Ja myślę, że jeszcze dojrzewamy.
Jeszcze.
I jeszcze dojrzewamy. Nadal, nadal, ja przynajmniej z własnego doświadczenia widzę, że ta adopcja chmury mogłaby być większa, ale nadal mm, mamy takie postępowanie, nie wiem, czy to jest domena pol- polskiego, polskiego przedsiębiorcy, bardzo asekuracy- asekuracyjne podejście, że jednak część swoich zasobów przenosimy do tej chmury, badamy tą chmurę, sprawdzamy, jak ona weryfikuje, jak ona się sprawdza w poszczególnych obszarach, natomiast nadal pewne rzeczy pozostawiamy w tak zwanym on-premie, czy gdzieś tam u siebie, czy w centrach danych w starych modelach.
Ale to być może wynika, tak wejdę ci w słowo, z jak, jakichś, wiesz, polityk bezpieczeństwa, tak sobie, tak sobie myślę, bo
Jak najbardziej, bo tutaj nałożymy zaraz kwestię legislacji, która wymaga od pewnych branż konkretnych rozwiązań, wskazania, gdzie te dane się znajdują. I Europa w tym obszarze bardzo mocno i prężnie działa. Niektórzy mówią, że, że to jest bloker, że to są kotwice.
za mocno.
Natomiast jak spojrzymy sobie, jak może to rozważnie budować i, i, i jak gdyby rozwijać te kwestie etyczne, kwestia suwerenności danych, kwestia dystrybucji danych, kwestia utrzymania pewnego rodzaju y, równości na rynku, a nie monopolu poszczególnych jak gdyby graczy, to jest to dobry kierunek. Natomiast nadal ta chmura, i to jest coś, coś ciekawe, bo my wszyscy na tą, techno, na tą chmurę patrzymy jako technologicznego punktu widzenia, i, a ta chmura tak naprawdę stała się modelem biznesowym.
Tak, to jest po prostu model dos- dostarczania I T, tak.
Dokładnie. I, i ten model biznesowy nie tylko i aż, i, i jak gdyby świadomość, jak ona działa, jak ona funkcjonuje, co może nam dostarczyć, jest o tyle istotna, że pokazała nam to pandemia.
Tylko i aż. Jak.
Że nagle się okazało, że ta chmura, która jest nieskończona, skalowalna i tak dalej, była jedynym panaceum na problem z dostępnością na przykład fizycznych maszyn, bo się zatrzymały łańcuchy dostaw, a każdy potrzebował się skalować, każdy potrzebował coraz częściej mieć wideokonferencje. Weszliśmy w model hybrydowy i jednym z takich rozwiązań była właśnie ta chmura i ona trochę nas uratowała, że gospodarki nie mogły przenieść się do biznesu, biznes online, mogły jak gdyby realizować swoje działania, bo to był ten moment takiego boomu i nawet to widać w raportach. Ja ostatnio sprawdzałem raport, gdzie mamy niesamowity pik do góry w okresie pandemii, bo każdy potrzebował mocy obliczeniowej, następuje spadek i teraz następuje ten wynik, którym powiedziałeś, taki ten trzynaście procent, nawet tam niektóre źródła podają do dwudziestu procent adopcji tej chmury. I to jest potrzebne. Natomiast z tą chmurą jeszcze musimy się nauczyć funkcjonować, bo drugim, drugą fazą korzystania z chmury jest adopcja przez firmy kwestii sztucznej inteligencji. Bo wejście w sztuczną inteligencję, budowanie tego jest niesamowicie kosztogenne, a chmura jest takim właśnie panaceum, że możemy w niskim progiem wejścia, korzystając z rozwiązań chmurowych, skorzystać też z sztucznej inteligencji na potrzeby firmy i jej rozwoju. Więc mamy takie dwie technologie, które będą akceleratorem w ogóle rozwoju biznesu. Chmura i A I. Natomiast nie możemy, jest tak, że zapominamy o tej chmurze, że były kosztogenne i tak dalej. My musimy nauczyć się nią zarządzać. Musimy zweryfikować rynek, gdzie ona nam, ona nam będzie potrzebna, dlatego że już za rogiem puka taka technologia, znaczy technologia, taki model, który się nazywa multicloudem, czyli korzystanie z różnych providerów cloudowych, właśnie w zależności od tego, predykcji tego, co się wydarzy. I dodam jeszcze jedną ważną rzecz. Chmura obliczeniowa dla biznesu jest technologią, która pozwala okiełznać niepewność przyszłości przez tą swoją zwinność. Dlatego, że jak rynek nie wie, co się może wydarzyć, są różne turbulencje na rynku, jeżeli firma za dużo, nie, nie wiem, zainwestuje w fizyczne serwery, to musi je zutylizować, sprzedać, ewentualnie ich nie, nie wykorzysta. W przypadku chmury ta zwinność jest tak ogromna, że jak jakiś projekt nie wychodzi, to możemy zamknąć te zasoby, nie będziemy za nie płacić i uruchomić kolejny. Albo na przykład uruchomić szybko jakieś startupowe działanie na to, żeby sprawdzić, czy dany projekt działa. I ta chmura jest właśnie takim świetnym panaceum na to, co nam przyniesie przyszłość. Czyli taką trochę dywersyfikacją ryzyka.
To czekamy na konkrety. Co, Tomku, składa się na koszt chmury? Bo skoro mówimy, że mamy problem z policzalnością lub mieliśmy, a ty mówisz, że nie, że okej, O V H, cloud, zrobi tak, że mm, ja jako przedsiębiorca będę wiedział, ile ta chmura tak naprawdę kosztuje, ale zanim, mam nadzieję, powiesz, jak to obliczacie, no to co, co, co w ten koszt w ogóle czy, yy, chmury wchodzi, bo być może my sobie też nie zdajemy sprawy z tego, że, że mm, tych składowych jest kilka, co najmniej.
No, całe mnóstwo, bo wielu ludzi ma wyobrażenie, że chmura to jest bliżej niezdefiniowane miejsce przechowywania danych. Już minęliśmy te czasy, że niektórym się wydaje, że ta chmura jest nad nami, jak chodzimy tą ulicą, tak? E, bo powiedzmy sobie szczerze, że chmura obliczeniowa, mimo tych zwirtualizowanych zasobów, wymaga centrów danych, wymaga serwerów, wymaga nakładów inwestycyjnych przez prowajderów i dostarczania i utrzymywania tej usługi, czyli jakiegoś maintenance'u, prądu, chłodzenia, e, łączności sieci, bo e, mimo że żyjemy w wspaniałych czasach, gdzie mamy teraz bezprzewodowe łącza, to nadal cały świat operuje o światłowody i włókna.
Jakiegoś prądu, tak.
Czyli przesył danych musi odbywać się jednak e, fizycznymi, e, fizycznymi jak gdyby przesyłami, kanałami.
Kanałami. Mhm.
No i to też jest fizyka. I to wszystko wymaga odpowiedniej infrastruktury. I teraz jak sobie weźmiemy tą, ten koszt chmury, bardzo często jest taki przekaz, outsourcujesz swoje zasoby i niczym się nie martwisz. To jest taki piękny przekaz, niczym się nie martwisz.
Tak, tak, tak. Wszyscy...
Rzeczywiście niczym się nie martwisz poza tą fakturą. Natomiast jakby wejść głębiej, z czego składa się ta faktura, no to powiedzmy sobie szczerze, że każdy provider ma cały proces. I O V H jest tutaj w tym obszarze takim, e, powiedziałbym nawet innowatorem. Dlatego, że od samego początku, jak powstała firma e, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, pomysłodawcą tej firmy, no, Oktaw Klaba i jak gdyby rodzina, był pomysł tego, jak budować firmę w oparciu o e, przemyślany, nieduży koszt inwestycyjny. Stąd firma zainwestowała na samym początku w rozwiązanie chłodzenia wodą serwerów. I teraz staje się to, co jest ciekawe, to staje się takim wiodącym trendem, tak?
Tak, trendem. Mhm.
I teraz ktoś powie, no dobra, no ale jaki, jaki to jest trend, jak to, jak to ma wpływ na, na koszt fizyczny, tak? I teraz to jest banalnie proste. Jeżeli mamy serwerownię, w serwerowni stoją e, szafy rakowe, tam są serwery, one są podłączone, podłączone. To taką wypadkową pracy serwera jest ciepło, które tam generujemy. I one nie mogą pracować w jak gdyby bardzo wysokiej temperaturze, my musimy je schłodzić. I są dwa modele. Albo schłodzimy je w punkcie, gdzie się najbardziej grzeją, czyli na procesorach i to jest chłodzenie wodą, gdzie można to odebrać te ciepło. Albo przyjmijmy tradycyjny model, który funkcjonuje w większości centrów danych, gdzie są chłodzone całe komory.
No i mamy niesamowity bilans ekonomiczny. Jeżeli chłodzimy całe komory, to potrzebujemy niesamowitą ilość prądu do tych wszystkich chillerów, które muszą schłodzić całą przestrzeń, często bardzo pustą, a nie jak gdyby nie chłodzą tego punktu, gdzie znajduje się procesor. I to moje odkrycie z zeszłego roku na konferencji w Rust, gdzie widzę tuzy produkujące serwery, które zaczynają pokazywać na rynku, że sprzedajemy serwery już z chłodzeniem cieczą. Czyli generalnie O V H już to zrobiła. I to się przekłada na koszt. My później nie musimy przekładać ceny prądu na, na po prostu na, na klienta, bo mało klientów też jak gdyby rozumie, jak się liczy tę P U E, bo P U E zawsze jest to, że musimy mieć koszt stały, jak gdyby jeden, jeden, powiedzmy, jeden wynika z kosztu stałego użytkowania konkretnego urządzenia, jak każdy. Ona ma jakiś pobór mocy, musi to mieć. I druga część składa się na te wszystkie koszty prądu związane z chłodzeniem, zasilaniem, z chłodzeniem tego ciepła. I to jest jedna składowa. Kolejnym elementem, i to też jest bardzo istotne, można dostarczać chmurę w tak zwanym ładnym modelu, bym powiedział, i w modelu przemysłowym. Hyperscaler robią to w przemysłowym, O V H robi to w przemysłowym, ale jest dużo graczy na rynku, którzy dostarcza go w postaci, bo musi kupić szafę konkretnego sprzętu, wstawia, wirtualizuje. O V H też tutaj wymyśliło bardzo ciekawy obieg. Mamy pełną kontrolę procesów wytwarzania serwerów. Co to oznacza? Oznacza to, że mamy własne fabryki w Europie. I to jest właśnie przykład tego, że pandemia i zablokowanie łańcuchu dostaw nie wpłynęło na firmę O V H.
Tak, trochę ta ścieżka się skróciła, nie?
Tak, i teraz, i teraz ja czasami się śmieję, kiedy rozmawiam z klientem i, i, i mówimy sobie, że kurczę, przewidzieliście to, co teraz się dzieje, bo mamy powrót fabryk do Europy, do Stanów, gdzie te procesory, gdzie te, te serwery są produkowane, a O V H już to robiło.
Z azjaty-, azjatyckie szlaki.
I
A to też tylko dodam tutaj, myślę, że należałoby wspom- jeszcze raz przypomnieć słowo suwerenność, prawda? Ta europejska suwerenność, tak, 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 tak.
suwerenność, odporność, tak.
Budowanie czegoś, co tak naprawdę zatraciliśmy jako stary kontynent, nie?
Tak. Tak. I teraz trochę próbujemy to odzyskać i mamy ku temu ogromne szanse. Ja nie chcę tu mówić o Quantum, które też O V H Cloud jak gdyby wprowadziła, kupiła ten komputer i w tym kierunku Europa ma szansę w ogóle być jednym z pionierów, bo jak gdyby nie jest naszym przedmiotem, natomiast patrząc sobie na ten proces, wiadomo, my jako firma nie produkujemy procesorów, dysków twardych, my je po prostu kupujemy od gotowych tam dostępów, natomiast cały proces budowania serwera, chłodzenia, wstawiania go w szaf-, szafy rakowe jest po naszej stronie. Kontrolujemy każdy odcinek serwera od jego wyprodukowania, dostarczenia, sprawdzenia, schłodzenia, dostarczenia klientowi po maintenance, czyli to, że serwer ma prawo się popsuć. My go też na miejscu naprawiamy. Nie wzywamy serwisantów, nie mamy marż. To wszystko jest ścięte do minimum i to pozwala budować przewagę rynkową, którą klient na koniec widzi. Jak mamy te wszystkie komponenty, zarządzamy zmiennymi, to jest nam łatwo powiedzieć, jaka będzie cena początkowa.
No jaka będzie? Bo w końcu chyba nie padło, a, a tak spotkaliśmy się tutaj, żeby te moje wątpliwości rozwiać, a z tym, że mam zawsze jakiś problem.
Nie padło. No,
<laughs> A,
ja zawsze powiem tak, nie lubię słowa tani, ale lubię słowa konkurencyjny cenowo. I pod tym kątem też jak gdyby nie chcę się odnosić do, do konkretnych rzeczy, konkretnych jak gdyby...
znaczy, ale narysowałeś taką mapę, że tak, na, na tym jesteśmy w stanie zaoszczędzić, na tym jesteśmy w stanie, to jesteśmy w stanie zoptymalizować, to dajemy swoje.
Znaczy inaczej. Tak.
Tutaj mamy wypracowany taki model, to, to i to są konkretne procenty, które, które się sumują.
Tak. Wpływają na cenę.
No właśnie, i to, to
Tak, no i wtedy, znaczy mogły, mogą być różne modele, bo jeżeli jesteśmy ekonomistami, ekonomiści powiedzą, no dobrze, skoro macie nis, niskie koszty wytworzenia, to możecie dać wyższą marżę, być porównywalni z innymi dostawcami, bo to jest jeden z modeli biznesowych, prawda?
jasne.
No my tak nie działamy. My, my, my o tyle tak nie działamy, że my tą cenę kalkulujemy na tyle, na ile firmie wystarczy do wzrostu i dostarczyć wartość klientowi. Dlatego, że zbyt wysoka cena y, może być no, niekorzystna, bo nie każdy, ten próg jednak wejścia może być ograniczony dla poszczególnych firm, ale my jednak jesteśmy firmą, która ceni sobie innovation from freedom i staramy się ten próg obniżać każdemu klientowi, żeby mógł z tego korzystać. I co jeszcze robimy? E, Wspomniałem o światłowodach, które są połączone cały świat. O V H Cloud posiada własne światłowody i mało kto wie, i to jest najciekawsza rzecz, jednym z największych kosztów chmury jest transfer danych. I O V H Cloud nie biluje, w sensie nie charge'uje klientów za transfer danych między lokalizacjami. I to jest taka ogromna przewaga tej firmy, że można budować sobie odporne środowiska biznesowe, czy też środowiska krytyczne w różnych lokalizacjach i replikacja danych nie jest jak gdyby charge'owana, czyli klient jak gdyby nie ponosi dodatkowych kosztów. I to też wpływa, bo czasami nawet taki przykład można powiedzieć, że jak mamy centrum danych w Warszawie i w Poznaniu i transfer danych między jednym i drugim miastem, może się okazać, że znacznie przewyższa koszty yy, mocy obliczeniowej, którą kupujemy. To też wpływa na, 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 na jak gdyby cenę końcową klienta. My poszliśmy jeszcze troszeczkę dalej. W momencie, kiedy mamy efekt zrówno, zrównoważonego rozwoju, dbamy o ekologię, od poszczególnych firm, zwłaszcza tych dużych, wymaga się dostarczania informacji o czymś takim jak ślad węglowy. I do naszej ceny, którą widzisz, jak sobie wyklikujesz środowisko, które chcesz uruchomić, widzisz też od razu kalkulator śladu węglowego, ile twoje zasoby wytworzą śladu węglowego. Więc dostajesz też od nas policzalny koszt na zasadzie, jak wpływasz na środowisko.
I ile ten zużyta moc obliczeniowa po prostu e, dostarczy tego śladu węglowego. To jest o tyle istotne do dużych spółek, które muszą raportować zużycie ten ślad węglowy. Więc to jest jak gdyby ukłon w ich, ich kierunku, że jesteśmy transparentną firmą o bardzo konkurencyjnych cenach, zarówno na mm, transferze, na samych proces, na, na, na samych jak gdyby maszynach wirtualnych, na storage'u. I takim jeszcze jednym elementem, który mnie zaskoczył osobiście, jak przyszedłem do firmy, czyli podejście takie open source'owe, gdzie mm, pozwalamy naszym klientom korzystać z naszych rozwiązań, ale też łatwo stamtąd wyjść. Teraz wprowadziliśmy takie rozwiązanie e, Managed Ranchera, który pozwala budować multicloudowe środowisko, korzystając z różnych cloudów, bez zamykania się na innych, że mogą, jeżeli ktoś stwierdzi, że na przykład daną krytyczną aplikację będzie trzymał w jednym, u jednego prowajdera, u nas będzie chciał trzymać storage albo jakieś obliczenia, może sobie po prostu te mikroserwisy przenieść tu, przeliczyć z punktu widzenia zarządzania kosztami. To jest taka otwartość tej, tej chmury, trochę taki, bym powiedział, nowy, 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 nowy standard, że budujemy jeszcze większą odporność przez tą multicloudowość u różnych providerów.
Tomku, ale to ile?
To podam e, liczby, podam jak gdyby porównanie w procentach.
Dobra, krakowskim targiem procenty są okej.
Do, e, jesteśmy w stanie wykazać od trzydziestu do sześćdziesięciu procent różnicy na, na zasobach, które są użytkowane pomiędzy innymi e, hyperscalerami, a nami w rozwiązaniach cloudowych. I oczywiście e, to wszystko jest też zależne od tego, jak jest zbudowana infrastruktura, bo ja dzisiaj mogę powiedzieć trzydzieści sześćdziesiąt, ale żeby w pełni odnieść się do tego, jaka jest ostateczna kwota, jaka jest różnica, musimy z, jak gdyby z naszym pre-salesem, inżynierem zobaczyć, jak wygląda infrastruktura i zaproponować alternatywę.
I u- użyć tego prawniczego języka to zależy. Nie?
Nie, nie zależy, bo my już na dzień dobry wiemy, że będzie to korzystniejsze i to tu mogę z pełną odpowiedzialnością to powiedzieć, że robi różnicę. I to też potwierdzają nasi klienci. I z tego punktu ja tutaj jak jesteśmy, to chciałbym, jeżeli mogę, to jeżeli Państwo chcą poznać tą alternatywę, to zapraszam do takiego naszego projektu, który nazywa się Count the Cloud, czyli Policz chmurę, gdzie można umówić się z naszym konsultantem, znaczy z naszym inżynierem i, zo- i zobaczyć, jak to, jak to w rzeczywistości wygląda na liczbach.
I tam zrobić wielkie sprawdzam.
Jak zawsze.
No i super. Ja Państwu też życzę tego, żebyście mieli w sobie taką ciekawość biznesową, żeby sprawdzić.
Ja również Państwa zapraszam.